Co nas czeka?
Wow, mamy Skittles.
Posortuj karty. O, zastanawiam się, jaką szybkość jedzenia osiągnę. O nie, jest wolna.
Mam szybką. To fajne. I mam średnią prędkość.
To fajne.
I to też nie jest złe. Zaczynajmy. Jak mówisz? Ach, zobacz, jak szybko mogę jeść. O, pomysł! Wiesz, jak jeść cukierki jeszcze szybciej? Trzeba położyć wszystkie cukierki na stole i przesuwać je słomką.
A, o, też obroża.
I mogę je podzielić na...
Mm, takie fajne.
Otwórz usta. Co? Och, mój język jest żółty. Smaczne. Zastanawiam się, czy jeśli zjem zielone cukierki, mój język też zrobi się zielony? O, fajny jabłkowy smak. Zobaczmy. Wow, spójrz na to. To fajne. Jeśli zjem wszystkie cukierki naraz, mój język stanie się tęczowy. O, zobaczmy. Tada! Brawo! Pycha! Asia, chcesz dowcip? Co? O nie, niczego nie złapałem. Nie martw się. Chcesz, żebym ci rzucił trochę cukierków? O, pewnie! Jeśli złapiesz, główna rzecz to celować. Jeszcze jeden? No, dawaj. Co to jest? To jest fajne i zabawne. Przepraszam, że nie złapałem. Oto kolejny cukierek i jeszcze jeden. Hurra! Udało się!
Tak, fajnie.
Świetnie!
Jem cukierka.
Och, to wszystko. Ups. No dobrze. Ups. Szkoda.
Zapyszny cukierek. Lubię go.
Chodź szybko. Wiem, jak ci pomóc. Mam tutaj wskazówkę.
To dobre.
To świetny pomysł.
Tak, mogę też pomóc. Mmm, jakie pyszne.
Co robicie, złodzieje? O, w porządku. Teraz was zatrzymam. Hej.
O nie, chodź, pośpiesz się. On chce przeciąć nasze przewody.
Hmm, To było zabawne. Ha! Dobrze ci tak, co? Gdzie są cukierki? Ups! Ha, ha, ha! Zastanawiam się, co będzie dalej. O, mamy Nutellę! Minęło tyle czasu, odkąd jadłem czekoladową pastę. A, uporządkuj te auta szybko. Chciałbym mieć szybkość fast foodu. Co? O, szkoda. To wolne. Mam szybkiego. Jest fajnie, mam średnią i jestem zadowolony.
Niesamowite.
Frajerzy! Dobra, bez urazy. Żartuję, przepraszam, ale nie będę czekać, aż spróbujesz Nutelli. Zrobię to teraz. Było coś jeszcze? Ach, okropne. Och, można to przebić jednym palcem. Super! Mmm, jestem taki głodny. Mmm, pyszne. Spróbuję przyspieszyć i zjeść melona nie jednym, ale dwoma palcami. Wiedziałem, że ten pomysł jest świetny.
Fajnie. O, tak, to jest super. Muszę użyć jeszcze jednego palca. Mogę spróbować więcej Nutelli i zjeść ją jeszcze szybciej. Ale brzydko. Fajnie. A co jeśli włożę całą rękę do słoika? Jestem po prostu geniuszem. Dobrze, mam też wolną rękę. To będzie podwójna porcja Nutelli. Och, jesteś taki brudny. To jest takie pyszne, że nie mogę przestać. Wygląda na to, że oszalałeś. Naprawdę chciałem trenować w tej...
O rany!
Tak, będziemy na ciebie czekać wiecz.
Raczej.
Skończyłem. Czy teraz moja kolej? Hurra! Jak mogę zjeść cały słoik Nutelli bez łyżki? Wiem, wleję pastę prosto do ust, żeby się nie pobrudzić. Mmm, takie słodkie. Oblizuję palce. Chcę więcej. Ja też. Dzięki mojej super szybkości mogę to zrobić tak, że nikt nawet nie zauważy. Co za żara!
Hej, co się stało? Dobrze, spróbuję jeszcze raz.
A po drugie, żeby się tym razem nie poparzyć, położę dłonie w górze.
Ja też.
Uch, więc będzie dużo więcej Nutelli w ten sposób. Jakie to fajne!
To się stało. Nic nie rozumiem. Gdzie jest moja pasta? Och, to wszystko.
W porządku! Wszystko jest jasne. Teraz zagram tego złodzieja, tak jak on zagrał mnie.
Dlaczego ty... Dlaczego się kłócisz? Ojej, to boli. On gryzie.
Mam cię! Widzę wszystko! Nutelli już nie zobaczysz, sam ją skończę. Kto następny? Hurra! To będę ja! Muszę tylko otworzyć słoik.
To jest nie do zniesienia.
Olong.
Pozwól, że ci pomogę.
Co? Dziękuję. To bardzo miłe z twojej strony.
Och, nie udało się.
Cóż, wolałbym pomóc ci w ten sposób, zerwać to. Dziękuję, fajnie. Pośpiesz się. No dalej, dalej. To jest nie do zniesienia.
Witaj.
Idę teraz spać. Mm, no, obudź się. Może pójdziemy. Już nie mogę. Chodźmy. Nudno. Co? Jak ci się podobała pasta? Zjadłeś ją. Fajnie.
Super!
A wreszcie.
Wow, mam lody. Fajnie. Gdybym tylko miał szczęście.
I kupiłem fast food.
Szybko, proszę. No i co? Jem powoli. O nie. Hurra! Jem szybko. Czy wszyscy są gotowi? Mam średnią prędkość, ale jest cały kubełek lodów.
Tak, przestań!
No dalej, szybko, proszę. Ja też chcę spróbować lodów.
Tato, daj to.
Umrę z głodu. Tutaj. Daj mi swoją łyżkę.
Hej! Hurra! Zaczynam!
To oto.
Co tam?
O nie.
Kaczka.
Mogę to wydostać.
Nie wiem co.
Wow. Spójrz na to. Mam tu loda na patyku.
Świetnie.
Haha, fajnie. Masz szczęście.
Si, co się stało?
O, zamarzam.
Dzięki za te lody.
Jest tak pyszne, że nie mogę przestać. Ojej. A, halo? Musimy to stopić palnikiem.
To nie jest zbyt długie. Ach, och, zgadza się. Użycie suszarki do włosów jest znacznie szybsze i bezpieczniejsze. Dokładnie tak.
Wow. Dziękuję bardzo. Myślę, że miałem już dość lodów.
Nie. Nie potrzebuję tu ognia.
Czy mogę być następny? Hurra! Poczekaj, mam świetny pomysł, który będzie wymagał łyżki do lodów i waflowego rożka. O, patrz! Teraz zrobię największe truskawkowe lody. Będą bardzo smaczne. Wow! No dalej, super! O mój Boże! Nigdy w życiu nie widziałem tak ogromnych lodów. To szaleństwo. Chciałbym też je spróbować. Zgadzam się. Mmm, to jest super. Podoba mi się. O, takie fajne.
Coś. Nie odnosiłem się do tego, ale chciałbym sam spróbować.
To niesamowite, że to nie spada. Nie powinienem był tego mówić. Cóż, to pech.
Och, bardzo przepraszam. To było niesamowite.
Ja też chcę lody, co? Wygląda na to, że się stopiły. Hurra!
Co jest w tym takiego radosnego?
Pomysł! Nie! Nie możesz! Nie! Ach, milkshake robi. O, to całkiem fajne. Teraz jesteś cały mokry.
Nie, uczniowie, jesteście w moim kościele sztuki.
Wyzwanie.
Wy będziecie...
Rysuj przedmioty. Kto narysuje najlepiej, dostanie to.
Dopadniemy go!
Zobaczmy, co Stella.
Chciałem dać Nikowi niesamowitą pierwszą nagrodę.
Przebijasz to.
Będziesz miał ograniczony czas, a rysować będziesz za pomocą Skittles.
Możesz zaczynać. No dalej. Nigdy nie malowałem Skittlesami. To powinno być interesujące. Otwieramy paczkę, ale najpierw musimy spróbować. Ojej, dziewczyny, to prawdziwe Skittles. Są bardzo smaczne. Jestem fanem tych cukierków.
O człowieku.
Och. Teraz wszystko zjemy i nie będzie czym rysować. Pokażę wam mistrzowską klasę, jak rysować Skittles. To bułka z masłem. Wystarczy polizać cukierek i przykleić go do kartki papieru. Otrzymasz fajny i kolorowy wzór z cukierków. Spójrz tylko na...
Spójrz, jakie serce dostałem. Doskonałe. Nick, jak podobają ci się moje rysunki? Patrz.
Wow, wow, to wygląda świetnie.
Jak rysować za pomocą Skittles? A tak, mogę umieścić cukierki w palecie. Jeśli ułożysz Skittles kolorami i wlejesz trochę wody do każdego pojemnika, otrzymasz prawdziwe farby akwarelowe. Idealnie.
Po prostu tak?
Co? Uch, e, nawet o tym nie pomyślałem.
Hmm, jestem absolutnie pewna, że mi się uda. Na pewno będę w stanie narysować urocze serce z takimi kolorami. O, spójrz na to! Mam kolory, ale z Skittlesów. Czy to nie jest niesamowite? To jest fajne. Muszę zdecydowanie dodać więcej szczegółów. Wtedy wyjdzie znacznie lepiej niż serce Eli, nie sądzisz? A, przestań, babciu.
Wyciągnij lepszy rysunek, ale zachowaj też ozdobniki.
Pokażę ci, o co mi chodzi. Muszę tylko polać moją rysunkę wodą. I spójrz na to, stała się bardziej kolorowa. Teraz będę potrzebować tego pędzla i wszystko wymieszać.
I lubię jeść Skittles. To jest takie pyszne. Hej, chodźcie, dziewczyny. Co? Naprawdę to już koniec?
Ale ja nawet nic nie narysowałem. Nadal jestem głodny. Eli podzieliła się słodyczami. Ała, poplamiłeś mnie. Kaj!
Ach, jak fajnie Popit relaksuje. Niesamowite. Czas to nasz.
Już skończył. Chłopaki, przestańcie pracować. Podnieśmy ręce. Pokażcie swoje prace. Nick, o mój Boże, czy w ogóle coś narysowałeś? To okropne. A Eli? Eli postanowiła zająć się origami, chociaż prosiłem ją, żeby rysowała. To złe. Co ma Stella? Wow, jakie piękne serce w jasnych kolorach. Twoje rysowanie zdecydowanie zasługuje na nagrodę.
Najlepsza praca jak dotąd jest twoja.
Zrobiłaś to. Pop It jest! Proszę bardzo. Hurra! Cieszę się. Pop It jest tak fajne. Mogę na to klikać bez końca. Poczekaj chwilę. Uch, to było przeznaczone dla Nika. Tak, to jest dla ciebie. Chciałam ci powiedzieć, że cię lubię.
Wow, dzięki, Stella. Ty też jesteś.
Zimno. Hej, przestań, Nick. Tobie też jest zimno, Eli. Mam dla ciebie kolejną nagrodę. To jest maszyna do gum do żucia. Czy jesteś zadowolona?
Jest bardzo smaczna. Zdecydowanie musisz o to walczyć. Masz ograniczony czas, a tym razem nie będziesz musiał rysować, tylko szybko zbierać puzzle. Czas już leci.
W porządku.
Okej, dziewczyny, jestem profesjonalistą w układaniu puzli tutaj. Nawet nie możecie liczyć na wygraną ze mną. No ta część na pewno powinna być tutaj. Tak, świetnie. A teraz potrzebuję... Um, audience.
Inna część.
Oto jest. O, Nick robi to tak szybko, ale coś wymyśliłam.
No dalej!
Mogę zabrać mu wszystkie puzzle.
Gdzie jest puzzle?
Zobaczmy, jak teraz wygra. Nikt nie lubi oszustów. Ułożyłem puzzle szybciej niż ktokolwiek inny i jem cukierki z Nickiem. Bardzo łatwo jest złożyć tą układankę. Jest tu tak mało elementów, że mogę to zrobić w kilka sekund. Został ostatni element i gotowe. Stella, nawet nie mogę zrobić twojej układanki. Oto palnik. Twoja układanka spłonie. Huh, gotowe, widzisz? Uch, co się stało? Och nie, moja układanka jest zniszczona. Nick, popatrz na to. Och, czy Eli też zniszczyła twoją układankę? Eli, i tak nie wygrasz. Ułożę układankę bez ciebie.
Zatrzymaj się tylko na kilka sekund i wygraj. Och, jestem tak...
Zmęczony czekaniem na swoją pracę.
Wow. Nawet nie zauważyłem, że czas minął. Uch, Nick, nie.
To tak nie działa. Okropne. Co ze Stellą? To nawet nie jest zagadka, kochanie. Co się z tym stało? Okej, a co z Eli? Wow. Jesteś jedyną osobą, która ułożyła tę zagadkę. Brawo. Tak trzymaj. Automat do gumy jest zdecydowanie twój. Weź go ze sobą. Wow, to jest prawdziwa maszyna do gumy do żucia. Jakie to fajne! Wolałbym spróbować. Mmm, piękne cukierki. Bardzo smaczne. Chcę więcej. Chcę wszystkie gumy naraz. Bardzo smaczne. Zobaczmy. Okej, mogę nawet spróbować zrobić balon z nich teraz. Spójrzcie na to, chłopaki. Jak wam się podoba? Wygląda niesamowicie, prawda?
Och, wiem jak ją wkurzyć. Przebiję jej bańkę tą igłą.
Och, wyskoczyło! Ach, cała guma jest na mojej twarzy. Och!
Nie patrz, moje odrosty nigdy nie są bezpieczne. To było zabawne. Tak, to zabawny pomysł, Nick. Nie, jesteś obrzydliwy. Odzyskałem włosy, a nawet brwi. Och, uczniowie, jesteście gotowi? Przymierzyłem wasze nagrodowe wyposażenie. Tym razem będziecie mieć koronę. Wygląda niesamowicie pięknie. Zdecydowanie warto o nią walczyć.
O, wygrałabym tę koronę tylko dla Stelli, bo jest moją księżniczką. A będzie najpiękniejsza.
Hej, nie patrz na niego. On jest mój. Co mam zrobić, żeby zdobyć koronę? Musisz malować używając zestawów kosmetyków. Mam nadzieję, że każdy sobie poradzi. Zaczynajmy. Czas leci. Uwielbiam kosmetyki. To będzie najłatwiejsze zwycięstwo ze wszystkich. Robię makijaż codziennie, więc łatwiej będzie narysować obrazek na papierze za pomocą kosmetyków. Wystarczy użyć pięknych, błyszczących cieni. Malowanie kosmetykami? Po raz pierwszy trzymam to w rękach. Na pewno tak nie rysowałam. No cóż, eyeliner. Z jego pomocą na pewno stworzę fajniejszy rysunek. Trzeba tylko narysować samą koronę. Mmm, prawie skończone.
Och, ja też mam jeden.
Archin?
Próbowałem też narysować od nich koronę.
Och, to takie proste.
Bardzo łatwo jest rysować kosmetykami.
Widzę, że Stella zdecydowanie lubi moje dru...
Rośnie. To już jest dobre. Tak? Co robi Eli?
Och, jaki piękny makijaż sobie zrobiłam. Niesamowicie uroczy, prawda? Wow, czy jesteś...
Już drukujesz korony? To teraz moja kolej na wygraną. Trzeba by trochę rozproszyć naszą młodą artystkę. Przekąska?
Spójrz na mnie.
Cholera! Nie!
Komórka wysycha.
Zepsułem! Nie martw się!
Nie.
Naprawię to za chwilę.
Naprawię to. Mm. Nie dotykaj niczego, już wszystko zepsułeś.
Jak to naprawić?
Co? Naprawię to. Możesz wziąć mój rysunek. Możemy się zamienić. Dziękuję. W porządku. Dobrze, mogę to naprawić. O, może tak. Tutaj przekreśl, tam złóż. A teraz chyba mam papierową koronę. Dobra, wiem co robić.
Hmm, to pomalujmy koronę.
Prawie skończone.
Ojej, nie mam farby. Hmm, chcę zrobić koronę z tych dwóch pomadek. To powinno być niesamowicie piękne. Zrobię to szybciej, jeśli będę rysować obiema rękami jednocześnie. Pozostaje pomalować wszystkie szczegóły i wszystko będzie gotowe. Dodajmy ostatnie szlify. Co jeszcze tam jest? No dalej, jeszcze trochę. Pomaluję te rzeczy. A tak, będę potrzebować eyelinera, żeby dodać kilka detali. Świetna robota. Co jeszcze tam jest? Och, właśnie, brokat. Korona powinna błyszczeć. Ten brokat świetnie się sprawdzi. Pięknie. Czy masz nadzieję, że możesz wygrać? Och, cóż, nie po mojej koronie. Cóż, czas się kończy. Klasa, czas pokazać swoje prace. Hmm, od kogo powinniśmy zacząć? Korona Stelli wyszła zbyt rozmazana. Cóż, nie podoba mi się to. Co ma Nick? O, papierowa korona. To oryginalne, ale to nie jest rysunek. Uuu, Ali. Namalowałeś niesamowicie piękną koronę. Dostałam się do pierwszej piątki. Zdecydowanie zasługujesz na tę koronę?
Wow, to takie niespodziewane. Korona pasuje mi idealnie. Ojej, oto mój książę z bukietem. Jak uroczo. Och, ale książę jest obrzydliwy. Nie, uciekać.
Potrzebuję tylko tej księżniczki.
Nadal jesteś najpiękniejszą rzeczą.
Przekąska. Eh, to też dla ciebie. Zasługujesz na ten przepiękny bukiet. Proszę bardzo, dziękuję. A, złaź ze mnie, potworze.
Gdzie jest nagroda? To dziwne. Gdzie ja ją położyłem? Och, zupełnie o wszystkim zapomniałem. Och, teraz sobie przypomniałem. Czekaj. Oto jest. To jest najdroższy pierścionek z diamentem. Znasz już zasady. Kto narysuje najlepiej, wygrywa. Nick, przestań bujać w obłokach. Czekam na najpiękniejsze rysunki. Wspaniały, zachwycający, niesamowity pierścionek. A czas ucieka. Tym razem mamy tablice magnetyczne. Na pewno poradzę sobie z tym bardzo szybko. Rysowałem na tej tablicy całe dzieciństwo. Hmm. Muszę też zacząć rysować, żeby zrobić to szybciej niż Eli. Moje rysowanie na pewno wyjdzie piękne. Och, co Eli udało się zrobić? Wow, jaki piękny pierścionek. Też chcę narysować jeden, ale na pewno nie zrobię tego w ten sposób. Na pewno nie wygram tego pierścionka.
Wiem, co robić. Eli, spójrz tam. Był rysunek, a teraz go nie ma.
Oddychaj.
Haha, ale z zwykłym...
Próbuj narysować to jeszcze raz. Ołówek! Spójrz na to, Stella. Co? Gdzie jest mój rysunek? Co się stało? Och, muszę wszystko zwrócić. Hu, hu, co ja zrobiłem? To zwykły ołówek. Nick, czy to ty ustawiłeś?
Nic nie zrobiłem.
Rysuję. Dobrze, wezmę R.
Wyrzucam własny napój. Pozbyłem się też twojego rysunku. Jak ci się to podoba?
Daj spokój, Eli! To nie fair! Jesteś taka zła! Nie mogę tego wyjąć! No dalej, suko!
Ha, jestem na ciebie taka zła. Cicho. O, daj to tutaj drop. Chodźcie, chłopaki.
Wiem, co robić. Jestem lepszy niż ty, Ali, i zamierzam wygrać. Czas się skończył.
Czas, abyś pokazał swoją pracę.
Ja nie...
Ile?
O, człowieku!
Ojej, Stella, co za koszmar. Co narysowała Ali? Jakie to interesujące. Co ma Nate? Och, to jest piękne! Oboje narysowaliście bardzo piękne pierścionki. Tutaj tylko mały czytelnik wybierze zwycięzcę.
Jak się masz?
Tak, proszę, Nick, jesteś zwycięzcą. A, zdecydowanie zasługujesz na tę nagrodę. Proszę bardzo.
Prowadź dalej.
Ach.
Dzięki. Przyniosłem ci ten pierścionek. Jesteś moją księżniczką. Chcę ci dać ten diamentowy pierścionek, abyś zawsze wiedziała.
Jakie to słodkie!
Ten pierścionek pasuje mi tak dobrze.
Bardzo proszę, Nek! Kochanie, dostajesz
Kocham cię.
Nie wiem.
pierścionek.
Pospiesz się. Wow, Stella ma niebieską gumę Hubba Bubba.
Nadal pachnie wymiocinami.
Eli?
O, kogut.
Och, blelizak! Zacznijmy od Elia. Och, nie chcę. Muszę spróbować.
Polizaj ten wstrętny kocioł. A!
Sam lizak jest pyszny. Lubię go. Fajnie, fajnie. A teraz zacznę żuć swoją gumę Hubba Bubba. Spróbujmy teraz. Wygląda tak pysznie! Chociaż niebieskie jedzenie nie może być...
On zły.
Co się dzieje? O nie, zapomniałam o karaluchu. Zejdź z mojego języka. O nie, Stella, masz karalucha przyklejonego do gumy. Czy ona to zjadła? Och, wygląda na to, że karaluch jest żywy. I znaleźliśmy go. Och, jakie to obrzydliwe. Zabierz go. Och, to było zabawne. Cóż, co mamy tym razem? Eli dostała kwaśny żel, a Stella ma ten sam, ale w innym kolorze. To będzie naprawdę pyszne. Spróbujmy trochę. U, pyszne. A co z tobą, Eli? A mój jest bardzo smaczny. Podoba mi się. Dziwne różowe arkusze. A co, jeśli dodamy do nich trochę słodkiego żelu? Świetny pomysł. Rysuję uśmiechniętą buźkę na moim niebieskim papierze. Jakie to fajne. Wiesz, to nie tylko piękne, ale także niesamowicie pyszne. Och tak. Miam, Ali, spróbuj to szybko. Musimy wymyślić coś naprawdę fajnego. Zrobię z mojej kartki papierowy samolot. Będzie piękny. Spójrz na to, najmilszy różowy samolot. Wow!
Lećmy! O!
Och, skończył mi się papier. Och, Stella, masz jeszcze trochę. Daj mi trochę, czekaj. Mam świetny pomysł. Zagrajmy w kółko i krzyżyk. Nasze żele nam pomogą. Popatrz, tam, chodźmy.
O, chodźmy.
Dobrze, zróbmy to. Jeśli wygram, zjem cały arkusz papieru z muszlami. Możesz być pewny mojej wygranej. Gram w kółko i krzyżyk od kilku lat. Wygrałem. Całość jest moja. Mm, jakie pyszne! Możesz spróbować, ale odrobinę, to naprawdę dobre.
Poczekaj chwilę, Stella. Dajmy Eli szansę.
Wow, soczysta kropla. To jest zdecydowanie dobre. Spróbuję i powiem ci. Och, one są takie małe. Popatrz na nie. To jest bardzo smaczne. Chcę więcej. I trochę kwaśnego żelu. Och, smakuje znacznie bardziej kwaśno niż myślałem, ale zdecydowanie jest bardzo dobre. Zrobię małą wieżę i przykleję ją żelem. Świetnie. Teraz możemy spróbować. Jest takie kwaśne, ale wciąż pyszne. Czas dowiedzieć się, co mam.
Co to jest?
Mam cukierki Nerds. Zobacz, jest takie długie. Wiesz co? Mam świetny pomysł. Zróbmy prank Stelli. Posmaruję jej cukierki kwaśnym żelem. Wow, to jest pyszne, ale dlaczego takie kwaśne? Eli, okej, to było śmieszne. Tym razem Stella otworzy jako pierwsza. Wow, marmoladowe oko. To jest takie zabawne. Stella, idź.
Nie wiedziałem, że masz trzecie oko. Fuj, co to jest? Co to jest?
Zaczynajmy! Kukurydza czy cukier?
Tak, rzeczywiście. Spróbujmy tej kombinacji. To musi być bardzo dobre.
O, tak. Fuj!
Myślę, że to wystarczy. To jest naprawdę dobre. Chcę więcej. I jest żel w środku. Fantastycznie.
Sześć miesięcy?
A co tu jest? Uuu, niebieska galaretka. Muszę. O, nic nie zostało. Co masz? Przekonamy się. O, spójrz na to cieplutkie. A w środku jest pyszny sok truskawkowy. Weźmy słomkę i zjedzmy je wszystkie. O, o, o nie.
Chyba się zadławiłem! Pomocy! Zadziałało! Okej.
O mój Boże! Musimy uratować mojego przyjaciela! O, to nie dział... O, zadział...
Dziękuję. Czas dowiedzieć się, kto idzie pierwszy. No cóż, Stella będzie pierwsza. O, toaleta i chupa chups. Ciekawe, to jest pyszne. O, co to jest? Jakiś niebieski proszek?
Mm, nierealnie pyszne, ale super kwaśne. Moja twarz. Zastanawiam się, co mam. O, kwaśny żelkowy żel w pierścionku z lizakiem. Zamieszajmy to razem. Wow, świetnie. O, to trochę kwaśne, ale wciąż dobre. Śmieszne miny. Żel pod prysznic, mogę spróbować. Nigdy czegoś takiego nie miałam. Niech pomyślę. Tak, dobra. Proponuję wymianę. Da, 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 da. Oto żel, a ja wezmę trochę proszku. Super. Dalej! Chłopaki, zdecydowaliście się zmieszać niebieskie i różowe słodycze? To właściwa decyzja. Na pewno będzie super. Wasze miny. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie kwaśne cukierki. Stella i Eli lubią. Co to jest? Mentosy? O, spróbujmy dwa. Jestem taki szczęśliwy. To naprawdę fajne. Zobacz, mogę to złapać ustami. No, otwórz swoje. O, patrzę, to tata.
Robię pyszne drinki i one są jak pokój.
Skończyłem.
Idąc prosto przez to.
Jest skończone. Nie obchodzi cię to?
Ona chce. Na zewnątrz.
Mam pomysł na kawał.
Następnie.
Jest za
Jeśli mi pomożesz.
Mam też mentosy.
zimno.
Wymieszajmy to razem.
Będzie fontanna.
Dziesięć. Radzę wszystkim się schować. Będzie boom.
O, o, Stella, co ty robisz? Spójrz na to! Jeden. Martwy.